Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ponieważ w pełni wręczył mnie kolega i bardzo ładnie to przedstawił ten projekt ustawy, to ja bym tylko jedynie na zakończenie chciałabym poinformować, że do tej ustawy również wprowadzono rozwiązanie, które umożliwi ocenę funkcjonowania tej ustawy, albowiem w trakcie, w rezultacie konsultacji został wprowadzony zapis, który zobowiązuje ministra pracy do przedstawienia po osiemnastu miesiącach funkcjonowania tej ustawy informacji w formie informacji dla, dla Sejmu i Senatu, dlatego też przypominam, bo będziemy pilnowali, dopuszczając jednocześnie możliwość analizy i wprowadzania mechanizmów korygującej, korygujących tę ustawę. Jest to bowiem duży projekt, który będzie ewaluował i który wpisuje się w tę nowelizację, którą rozpoczęto w dwa tysiące ósmym roku. Zakreślono również termin do pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku i cytując na zakończenie pana ministra tutaj obecnego Radosława Mleczko, chciałabym przedstawić, że pierwszy dzień obowiązywania tej ustawy będzie dla nas jednocześnie nie, kończą, nie, nie końcem drogi, tylko początkiem analizy uważnej i sposobu jej funkcjonowania, również z punktu widzenia celów, które zostały postawione i tę ustawę proponuje, proponuje właśnie tę nowelizację. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję bardzo pani senator.